Ale mam krzywy ryj. <laughs> A tak na poważnie to cześć, jestem Kosa i chciałem wam powiedzieć o kilku sprawach, które zaszły na moim kanale. Główną sprawą jest to, że nie nagrywałem znowu, nie nagrywałem i zaniedbałem mój kanał. Było to spowodowane tym, iż format na komputerze musiałem zrobić i nie mam żadnych gier. Myślę, czy nie zainstalować właśnie Battlefielda, bo no, z tego by były fajne filmiki. Dobra, drugą rzeczą do omówienia jest to, że właśnie nie mam gier. Nie mam fajnych gier na kompie, nie mam z czego nagrywać. A Minecraft jest za popularny i wyzywają od gimpusów, a mi się nawet nie chce nagrywać za bardzo z Minecrafta. No i tutaj mam właśnie w cholerę problemu, bo nie mam z kim, nie mam w czym, nie mam czym i nie mam kiedy nagrywać. No, więc przydałby się ktoś, kto by był w wieku tak 12 lat. Znałby jakąś tam fajną gierkę. Miałby taką gierkę, w którą ja bym mógł zagrać z nim na multi i nagrać coś. No to druga rzecz omówiona, to przejdźmy do trzeciej rzeczy. Trzecią rzeczą jest to, że może zrobię Q&A. Jak będziecie pisali komenty, pytali o co, co i jak, no to zrobię Q&A. Ale jak nie będzie takich komentarzy, to nie będę robić Q&A, bo na dwa komentarze się nie opłaca robić Q&A. No bez przesady. Więc dobrze, może ten kanał stanie się kanałem vlogowym, nie wiem. To już zależy, jak mi się będzie chciało. Mam nową kamerkę, dostałem ją od Mikołaja. Nie wierzę, ale dobra. Słuchawki też, więc jest git. W razie czego nie dajcie się zmylić tym mikrofonem. On nie działa. Dobra. No to chyba to są wszystkie rzeczy, które chciałem omówić. Powiedziałem, że nie mam za bardzo z kim nagrywać. No. No to trzymajcie się.